Okej, siemanko ludzie, z tej strony thegryzak. No i dzisiaj wam chcę przedstawić kolejnego seeda, który generuje nam las i takie fajne góry. Wprost. Fajne do survivalu na otwartym terenie. Okej, więc na początek wpiszemy sobie seeda, który brzmi jeden dziewięć dziewięć pięć zero osiem czternaście. Ta wygląda jak data urodzenia. Ale przydarzył mi się, kiedy po prostu bez seeda wrzuciłem świat, no i taki seed wyskoczył, więc postanowiłem go sobie spisać. Więc w world type mamy default, czyli zwykły, allow cheats nam niepotrzebny. Mamy creative'a, no i zaczynamy. Ten seed generuje takie fajne lasy, jak kiedyś były w Minecrafcie. Szkoda, że już tego nie ma. Więc y, są takie rozległe lasy, czyli dużo drewna. Generują się też te nowe drzewa z tym takim poprzewracanym drewnem. I to jest bardzo fajne. No i generują się nam takie małe góry. Ogólnie jesteśmy teraz tu. Mam nadzieję, że nie tnie za bardzo. Okej. Jak widzicie, nam się już generuje las, brzozy, zwykłe drzewa. Tu koło takich dużych drzew powinniście wylądować. Koło tego zwłaszcza. Okej. Polećmy sobie dalej. No, generujesz się, nie mam całego dnia. Rusz się, procesorze. No i okej. Tu mamy owce. Jak widać, zaczyna się taki bardziej górzysty teren. Tu sobie dalej podejdziemy. Tu jeszcze jedno drzewko. Tam są owce. I jak widać, tu są te góry, o których mówiłem. Dobra, wyskoczymy sobie na górę. Łatwo można po nich skakać. No i teraz jesteśmy tu. Padum. Taka fajna dolina z krowami. No i z... fajna skała. No i tam jest ogólnie węgiel. Jak widzicie, można zauważyć, podlecę tu. O, tu mamy węgla na początek. Można to sprawdzić. Tu mamy owce, krowy, więc nie będzie z niczym problemu, jakby ktoś grał na survivalu. Tu sobie jeszcze oblecimy. Tu mamy odkrytą skałę, więc też można fajnie sobie zrobić jakiś kamieniołom. Tutaj też idziemy do jaskini, tutaj znowu mamy węgiel. Wejdziemy sobie tu. Jak widzicie, tutaj nawet wszystko spoko. Yy, mamy tu nawet żwir, <laughs> więc niczego nie brakuje, nawet utrudniającego nam życie żwiru. No i więc to tyle. Mam nadzieję, że seed się komuś przyda do survivalu, do kręcenia lub do pogrania sobie samemu lub z przyjaciółmi. Więc to tyle. Zapraszam Was do oceniania i komentowania tego filmu, a także innych, które znajdziecie na moim kanale. No i zapraszam, yy, zapraszam Was też do subskrybowania mojego kanału, bo jak wiecie, to nie tylko innych, ale mnie też motywuje do dalszej pracy. I dziękuję za każdego suba i dziękuję za każdą łapkę w górę. No i to tyle. Siema.